Czy Robert Lewandowski... No właśnie, dzisiaj rozmawiamy sobie na ten temat, jestem ciekaw waszego zdania, waszego opinii. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Page'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat szokującej takiej tezy, oczywiście w sensie po prostu metaforycznym, czy Robert Lewandowski nie zwolni Czesława Michniewicza? Oczywiście no nie jest to możliwe takie bezpośrednio, tak, że Robert Lewandowski przyszedł, po prostu podarł jego umowę i tak dalej, czy powiedział Cezaremu Kulesze, że po prostu ma nie przedłużać kontraktu i to zrobił Cezary Kulesza, ale wiadomo, jaki ma wpływ tutaj Robert Lewandowski, jeśli chodzi o reprezentację, bardzo duży, jest kapitanem reprezentacji. Wiadomo też po prostu, jakie miał ostatnie wypowiedzi na temat pracy Czesława Michniewicza. Wiadomo też po prostu, jak wygląda jego gra pod wodzą Czesława Michniewicza, jeśli chodzi o ten styl gry, a więc bardzo defensywny, murowanie się, praktycznie stawianie autobusu, jeśli chodzi o bramkę reprezentacji Polski, co nie jest korzystne dla Roberta Lewandowskiego, tak, bo on ma mało sytuacji podbramkowych, mało sytuacji, po których mogły paść gole, mógłby po prostu zdobywać bramki, no to jest dla niego na niekorzyść, tak. Takie negatywne wypowiedzi miał i Piotr Zieliński, tak samo po prostu Robert Lewandowski, tak? Dla nich po prostu lepsza była gra ta, jeśli chodzi o mecz Polska kontra Francja, niż na przykład poprzednie mecze. Natomiast ja powiem w ten sposób, jeżeli my tutaj oceniamy Czesława Michniewicza na podstawie pracy, którą wykonał, no to on spisał się z tego po prostu perfekcyjnie, tak? Wyszedł z grupy, osiągnął to po prostu, co było oczekiwane względem niego. A jakim stylu, to już jest inna sprawa. Zresztą ten styl, który prezentuje Czesław Michniewicz, to nie jest rewelacja. Znaczy to nie jest jakaś rewelacja w sensie nowości, bo w taki styl po prostu prezentował wcześniej. Natomiast ja muszę powiedzieć, na co na przykład mało mediów zwraca uwagę, że takie zgrzyty na linii Robert Lewandowski-Czesław Michniewicz, one miały już miejsce wcześniej, zanim Czesław Michniewicz został selekcjonerem pierwszej reprezentacji Polski, tej reprezentacji dorosłej, bo wcześniej prowadził praktycznie młodzieżówkę. Ja pamiętam te wypowiedzi Roberta Lewandowskiego, no nie zacytuję ich dokładnie, ale tam Robert Lewandowski bardzo wypowiadał się krytycznie. Jemu się nie podobał styl gry, który właśnie prezentowała młodzieżówka, także on był za mało ofensywny, za mało było praktycznie akcji pod bramką, że to było właśnie murowanie się, bronienie. I pamiętam, że on już to wtedy krytykował, jeśli chodzi o młodzieżówkę, a Czesław Michniewicz ten styl po prostu, jaki miał w młodzieżówce, a także w klubach, które prowadził, tak samo po prostu przeniósł tutaj na pierwszą drużynę. Co nie oznacza, że to nie jest skuteczne, tak? No nie jest to widowiskowe, nie cieszy to oka, jeśli chodzi o kibica, ale jest to skuteczne, no wyszliśmy z grupy, tak? No to jest po prostu pytanie, co chcemy, czy chcemy grać ładnie, czy chcemy po prostu osiągnąć wyniki. No bo to jest oczywista sprawa, tak? Natomiast tak, To tak samo jakbym powiedział w ten sposób, na przykład my patrzymy na Cristiano Ronaldo, tak, czy na Roberta Lewandowskiego, który po prostu kapitalnie gra, jeśli chodzi o mecze, zdobywa gole, czy na przykład w Barcelonie, czy wcześniej Robert Lewandowski grał w Bayernie. A ja na przykład obserwowałem tutaj treningi, jeśli chodzi o Bayern Monachium, czy po prostu inne treningi, tak, no to widziałem, że oni trenowali w śniegu, trenowali stałe fragmenty gry, po prostu mozolna, ciężka praca i tak dalej. A tego nikt nie widzi praktycznie, tak? Tego piłkarze, kibice z reguły nie widzą, może jakaś garstka. Widzą efekt finalny, tak, że oni po prostu grają raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, w sobotę, w środę i jak po prostu zawodnik się prezentuje. Tak samo Cristiano Ronaldo, który po prostu katorżniczą pracę wykonywał i wykonuje, jeśli chodzi o treningi. O tym chociażby mówił Wojtek Szczęsny, tak? Przychodzi pierwszy do klubu, ostatni wychodzi, trenuje na siłowni i tak dalej, po to, żeby po prostu być cały czas w formie, być najlepszym. Więc tutaj jeśli chodzi o praktycznie Roberta Lewandowskiego, no to niewątpliwie on się krytycznie wypowiada na temat pracy, czy stylu gry, może pracy nie, tak, no bo nie można mieć też pretensji, jeśli chodzi o Czesława Michniewicza, no bo jest on rzetelny, dobrze przygotowany i tak dalej, merytoryczny. Natomiast styl gry po prostu na pewno, po prostu tak to można powiedzieć kolokwialnie, nie siedzi Robertowi, tak, Lewandowskiemu. Jemu się po prostu nie podoba ten styl gry, no bo on ma mało szans, tak, mało sytuacji podbramkowych, mało jest piłek dogrywane, to co ma się cieszyć, tak, że jest ściągany do połowy boiska, do działań praktycznie, jeśli chodzi o defensywę, jest cofnięty w grze, no to po prostu wiadomo, że jemu to się nie podoba. I pytanie też jest takie, czy takie wypowiedzi nie wpłynęły też na decyzję, czy też ta szala dotycząca podjęcia decyzji, czy przedłużyć kontrakt z Czesławem Michniewiczem, ona też nie została przechylona. Oczywiście no, tam była kwestia afera premiowa i tak dalej, tak? Zgrzyt na linii Czesław Michniewicz, a rzecznik prasowy reprezentacji Polski Kuba Kwiatkowski i tak dalej. Natomiast no, kluczowe też po prostu decyzje tutaj wpływ mają też piłkarze, tak, w tej reprezentacji. Być może po latach to właśnie wypłynie, taka informacja się pojawi, tak, czy na przykład czy tutaj po prostu Cezary Kulesza kontaktował się z piłkarzami. Chciał zasięgnąć informacji, opinii poszczególnych piłkarzy, czy Roberta Lewandowskiego, czy właśnie Piotra Zielińskiego i tak dalej, na temat tego stylu gry. Natomiast no, tylko też my nie możemy robić cały czas jakiejś wielkiej tragedii, tak? Czesław Michniewicz zarobił bardzo dobre pieniądze. To, że po prostu odchodzi teraz z tej reprezentacji, dostanie też pewnie jakąś sowitą odprawę, jakieś po prostu pieniądze, bo my robimy z tego drama, tragedia, no to jest karuzela, nie poprowadzi teraz reprezentacji, przyjdzie inny trener, inny trener po prostu będzie prowadził reprezentację, Czesław Michniewicz prędzej czy później znajdzie zatrudnienie, bo ma sukcesy na swoim koncie i tak dalej, nie jest to żaden problem. Natomiast pytanie też jest takie, no jaki jest pomysł PZPN-u Cezarego Kuleszy, jeśli chodzi o selekcjonera, to jest szerszy praktycznie temat, jaka ma być ciągłość, tak? Jeżeli zwalniamy selekcjonera po tym, jak spełnił, zrealizował on cele, tak? No bo mi się to kojarzy jakby, nie wiem, macie spółkę, tak? I w tej spółce macie jakiś zarząd, który osiąga wyniki finansowe, jesteś właścicielem jakiejś firmy, tak? I mówisz, w przyszłym roku chcę, żeby moja firma osiągnęła 200% przychodu czy zysku po prostu niż w poprzednim roku, tak?
No i na przykład w przyszłym roku firma to uzyskuje, może jakąś ciężką, mozolną pracą, a może jakimś po prostu, tak, ta praca nie jest jakaś taka wspaniała i to, ale uzyskują to, a ty mówisz, nie, ale to mnie nie satysfakcjonuje i zwalniasz ten zarząd. No nie można mieć do nich pretensji, bo oni to osiągnęli, tak? Czy w taki, czy w inny sposób, oczywiście legalny, tak, i zgodny z prawem, no ale osiągnęli to, tak? Nie wiem, ktoś prowadzi sklep na przykład z butami, a wprowadzi do oferty kosmetyki, tak, i na przykład spowoduje, że ten sklep z butami będzie miał większe zyski przez to, że kosmetyki też sprzedają. No to się nie spodoba właścicielowi, bo on na przykład nie po to zakładał sklep z butami, żeby teraz kosmetyki sprzedawać w tych sklepach, no ale jeżeli osiągnął zarząd po prostu tej spółki to, co zamierzał właścicielom, to jest najważniejsze. No właśnie. Znaczy tak, no wiadomo, Robert Lewandowski jest daleki od tego, żeby kogokolwiek zwalniać, żeby po prostu krytykować. Wymowne było tam te 8 sekund ciszy czy milczenia na temat pracy Jerzego Brzęczka. Teraz no były te słowa, no ale to też, no przecież piłkarz ma prawo do oceny, tak, jakby stylu gry reprezentacji. Nie możemy kompletnie kneblować tutaj ust, tak. Zresztą ci trenerzy przychodzą, odchodzą. No ja się zastanawiam na przykład, jeżeli Jerzy Brzęczek, znaczy jeżeli po prostu Czesław Michniewicz zostałby z reprezentacją Polski, czy on by wycisnął więcej z tej reprezentacji, czy byłby w stanie ugrać więcej, jeśli chodzi o tą reprezentację. To też jest dla mnie po prostu kluczowa sprawa, ale my też się tego nie dowiemy, tak? Tylko to jest tak, jeżeli po prostu tutaj będzie nowy trener i on się nie spiszy, będzie po prostu jakaś klapa, to wszyscy będą mówić, no to był błąd, trzeba było zostawić Czesława Michniewicza. Tak? To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, trzymajcie się.